Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w odcinku z Minecrafta na modach. Po prawej stronie jest Ray Minimapa, czyli o to coś. I możemy sobie tworzyć waypointy. Później tak. O, właśnie i widzicie, i waypoint. Na pewno to znacie tam. Tylko jak to usunąć? Waypoints. O, dobra. Remove. Keep. Remove. O, dobra. Mamy. Mamy też to coś, nie wiem, jak to się nazywa, Forge chyba, nie wiem. I na razie też mamy układanie w skrzynkach, nie wiem, jak to się nazywa. Ale dobra, zaczynamy tak jak każdy, który zaczyna grać w Minecrafta, od ścinania drewna ręką. Także ścinamy trochę drewna, później robimy drewniany kilof, znaczy nie, najpierw robimy tak, deski. Z desek robimy crafting. Z craftingu, nie z craftingu, tylko crafting trzeba postawić, później zrobić z desek patyk, z patyków trzeba zrobić kilof. I teraz mamy to. Teraz bijemy ręką ziemię. Musimy dokopać się do stone'a, mamy stone'a. I teraz musimy wykopać stone'a! Kopiemy stone'a, kopiemy stone'a. Dobra, trochę, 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 trochę musimy wykopać. Myślę, że 20 starczy. 19, 20, dobra, 21, żeby było równo. 21. Teraz nasz crafting. Jeszcze musimy więcej patyków zrobić. Dobra. I teraz zaczekajcie. No. Tam piesek jest. Teraz tak. Kilof. Siekiera. Motyka. Na. Dobra, tak. O, jeszcze miecz. Trzeba się przed czymś chronić. Dobra, zaraz wam coś jeszcze właśnie pokażę na temat tego moda. Zawsze jestem przyzwyczajony, że... A muszę sobie Triplicator, o! Triplicator. Dobra, to muszę sobie wgrać, żeby ścinać sobie od razu drzewo za jednym razem. Za jednym zamachem. O, to chciałem powiedzieć. Dobra, mamy trochę tego. Teraz lecimy. O! I pokażę wam właśnie, o co mi chodzi. Mamy skrzynię. I widzicie, o to chodzi. Na przykład sobie wsadzę to. Tylko by to nie zabrzmiało. I sobie można posortować. No to bez tego, ale jakoś sobie można posortować. Nie wiem, na razie nie wiem, po co to zrobiłem, żeby wam pokazać. Dobra, rozumiem. Myślę, że odcinki będą trwały tak około 15 minut. Myślę, że to by było spoko.
I zrobimy tak mniej więcej, że co odcinek będzie nowy mod. Nie wiem, ile tu jest modów, ale tam wgram sobie jakieś tam na lepsze dungeony i w ogóle, ale na razie chcę wyjść z tego brzydkiego miejsca. Jakim cudem tu jest drewno? A tu jest to. To ja może sobie zapiszę waypointa wilki. Nie wiem, czy on sobie pójdzie, czy nie, ale dobra. Niech będą wilki. Bierzemy mieczyk i teraz świnki. A, jeszcze jest damage indicator, czy jak to się to mówi. To, co widzicie po lewej stronie. Dobra, jest kolejna świnka. Daj mi mięsko. O, tu jest kolejna, daj mi mięsko. Dobrze. Teraz by wypadało... O, jeszcze świnie. Dobra. Świnie. To powinno się pojawić albo w środę, albo w piątek, albo w czwartek. Jeszcze dokładnie nie wiem. Nie wiem, jak często będą pojawiały się odcinki, ale najważniejsze jest to, że w każdym nowym odcinku będzie jeden nowy mod. I tak postaram się zrobić. Kompa może nie mam jakiegoś super, mega fajnego, ale myślę, że jakoś to uciągnie. Jakieś te mody uciągnie. Fajnie, pies musi szczekać. Już poszczekaj. Da, poszczekaj. O, tu są jakieś cave'y. Już myślałem, że... Może najpierw zrobię... Jest tak. Stół rzemieślniczy, żeby mi teraz wystarczyło. Dobra. Jest piecyk. Achievement get! Nie, nie chcę, chcę to. I chcę sobie trochę jedzonka przepalić. Ups. Ale mnie zaszedł skurczybyk od tyłu. No co za skurczybyk, a ja se czekałem, aż mi mięsko się przypali. Co za głąb. Dobra, to sobie zapiszemy może waypoint. Wyjście z kopalni. Kopalni. I zrobimy sobie męski kolor różowy. Crafting możemy sobie wziąć. Wziąć. I w ten sposób musimy sobie uporządkować trochę ekwipunku. O, R to jest sortowanie, to też jest dobre. Musimy sobie tak uporządkować. Pierwsze musi być miecz, drugie musi być kamienny kilof, trzecie musi być siekiera i później jest łopata, drewno, trochę jedzenia takiego, trochę takiego. Tu patyki.
Tu jakieś niepotrzebne rzeczy. Skrzynka itp. A tu możemy sobie crafting, a to możemy sobie wyrzucić. Dobra, lecimy, mi się wydaje, w dół. Tylko nie wiem, w którą stronę. A, jak jest ciemno. Dobra, może jednak wrócimy. Będzie to bezpieczniejsze. Super, telefon. Gratulacje. Jak zwykle musi mi coś przeszkodzić. A czemu ja mam tak ciemno? Musi być gdzieś tu węgiel. Węgla daj. O, jest węgiel. Dobra, jest węgiel. O, i żelazo, dobra. Węgiel, węgiel, węgiel. I szybko, szybko. Teraz wiem, że robię to niebezpiecznie. Dobra, już słyszę coś tam. Off, jestem. Dobra, mam już światełko. Tu jest lawa, niebezpiecznie. Dobra, idziemy dalej. Bierzemy trochę tego żelaza, bo żelazo musi się przydać, żeby mieć jakiegoś seta ogarniętego. Teraz lecimy, kopiemy trochę więcej węgla, wungla, jak to mówią Ślązacy. A ty jesteś głupi, Damian.